Cześć, siemanko, z tej strony PLecKi, a to będzie szybki poradnik, jak poprawić wydajność swojego komputera. Najpierw wchodzimy w komputer i w właściwości. Później w zaawansowane ustawienia systemu. Klikamy w zakładkę zaawansowane, wydajność, ustawienia. Klikamy dopasuj dla uzyskania lepszej wydajności i zastosuj, czekamy chwilę i klikamy OK. Następnym krokiem będzie wejście w personalizuj i wybrać sobie jedno z tapet z kompozycji systemu Aero. Ostatnim krokiem jest wejście w link w opisie. Przepraszam. Nie wiem, czemu on mi się usunął. O, proszę bardzo. Musicie kliknąć w ten przycisk lub na tą nazwę, zalogować się i pobrać. Później odpalamy tam, gdzie to macie. Wchodzicie w to. Włączamy setupa. Uruchom. Tak. Teraz klikacie dalej. Będzie się Wam ładował taki pasek, potem dajecie miejsce docelowe i tylko tam potwierdzacie. Ja już nie będę tego instalował, bo już to mam zrobione. Kolejnym krokiem jest wejście tam, gdzie to zainstalowaliście lub jeśli stworzyliście to ikonkę na pulpicie. Wchodzicie. O, przepraszam, bo już to wcześniej robiłem. Wystarczy kliknąć, jak to będziecie mieli takie coś, wystarczy kliknąć Start Boost, wtedy będzie to się Wam ładować. Ja już to mam zrobione. Doładuję Wam się do końca i jak widzicie, komputer nam zwiększył wydajność. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć.